Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone. Ehm, tutaj w moim głosie słychać może trochę lekki uśmiech, ponieważ nagrałem dwa, dwa odcinki. E, jak widzicie tutaj w statystykach, e, zająłem piąte i trzecie miejsce. Nagrałem dwa odcinki, które, jak się okazało, się nie nagrały. <laughs> No niestety, i tak wam powiem, powód tego, że się nie nagrały, no to po wyborze bohatera. Na początku gry wybierz jedno z dwóch zadań, gdy sprzedasz kartę, ok, to z tym już kiedyś grałem. Gdy zagra stronnika, daj mu kapelusz plus jeden plus jeden, który po sprzedaży przenosi się na przyjaznego stronnika. Gdy sprzedasz stronnika, otrzymasz kapelusz plus jeden plus jeden, który po sprzedaży przenosi się na przyjaznego. Okej, okay, no nie ma murloków, ale to nie są murloki, okej. Dobra, spróbujemy sobie tym zagrać, nie jestem przekonany do tego. A wracając do puenty, dlaczego e, nie nagrały się odcinki, to nagrywam e, Hearthstone'a przy pomocy e, tutaj tego narzędzia od Nvidia, nie pamiętam jak się nazywa, chyba GeForce Now, e, czy jakoś tak.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
I, e, i co, przepraszam, i co, chciałem jeszcze sobie upewnić, co my tutaj mamy. E, I, i, i miałem odpalonego Netflixa, w sensie aplikację Netflixa na komputerze. Jak się okazało, e, próbując nagrywać e, ekran przy pomocy tutaj e, N V D i mając otwartą aplikację Netflixa, który blokuje nagrywanie, no bo wiadomo, żeby nie nagrywać filmików, powodował wyłączenie, wyłączenie nagrywania.
Powodzenia w walce!
Nawet po prostu z gierki, tutaj z Hearthstone'a, przez co, no ja nie zobaczyłem, nie spodziewałem się tego. Eee, przez, ale i nie zobaczyłem tego, przez co właśnie te dwa odcinki się nie nagrały. No moja wina, że sobie nie sprawdziłem po pierwszym, czy wszystko było ok.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Ale no, no nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się tego. No i przykro mi trochę z tego powodu, <laughs> bo jednak, o ile ta pierwsza gierka nie poszła jakoś dobrze, to ta druga była nawet w porządku.
Świetnie. Teraz będziesz przebierać w lepszych stronnikach.
Graliśmy sobie pod odrodzenia, pod Nieumarłych. No jedynie byłem, <clears throat> byłem wkurzony, bo żywiołaki nas tak skontrowały, że jeden żywiołak, który miał dwieście ataku i był złoty i atakował obszarowo, niszczył mi połowę nieumarłych, więc to było no niefajne, bardzo niefajne. Nie pochwalam takiego zachowania.
Świetnie sobie radzisz.
To no też tam sobie trochę z wami pogadałem bardziej. Eee, więc, więc szkoda, że to się nie nagrało.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Ale mam nauczkę na przyszłość. Teraz będzie tylko lepiej. <laughs> Eee, I co bym tutaj wolał?
A, sprawdźmy sobie, jakie zaklęcie dostaniemy. Ok, monetka. Możemy sobie zagrać tak.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Teraz sobie weźmiemy dwa krwawe klejnoty. Yy, przyzwij dwa. No, to jest takie, takie. Może nam się przydać, może nie. Sprzedaż stronnika daje mu kapelusz plus jeden plus jeden, który po sprzedaży przenosi się na przyjaznego stronnika. Ok, czyli jak sprzedamy tego stronnika, to ten kapelusz się przeniesie na innego, rozumiem. Gdy sprzedasz stronnika, otrzymujesz kapelusz plus jeden plus jeden, który po sprzedaży przenosi się na przyjazny. I nie wiem, jak to się łączy z tym chyba. <laughs> Chyba że te dwa kapelusze będą potem. Zobaczymy. No, ale jak sobie już tamte odcinki nagrywałem, to też właśnie miałem do was pytanie, bo sobie tutaj odpakowałem cukierki.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
E, cukierki z firmy Roshen o nazwie Krok. I czy kojarzycie takie cukierki? Bo właśnie ostatnio sobie kupiłem w Biedronce, w Lidlu też widziałem.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
I są bardzo, bardzo smaczne, więc jak nigdy nie próbowaliście, to polecam sobie spróbować. I napiszcie opinię, czy warto było, czy nie warto. E, ale myślę, że to jest dość, dość spoko słodycz. To jest po prostu oblany czekoladowy cukierek i w środku ma takie wafelki, takie fajne wafelki, bo to nie są takie twarde wafle, tylko takie fragmenty wafelików. No, to jest takim ciekawym zabiegiem. Bardzo mi smakuje taki rodzaj cukierka. No i teraz się zastanawiam, jak wracałem z gierki, czy robić level, czy może kupić tego Sonika i sobie już go boostować, czy ewentualnie kupić tego. Ale chyba sobie pójdziemy po prostu pod poziom. Myślę, że pójdziemy sobie pod poziom, żeby też mieć tych kolcozwierzy lepszych. Bo co my tutaj celujemy? My celujemy, proszę Państwa, w co? Yy, na trzecim poziomie... O, w tego celujemy na pewno, bardzo fajny stronnik. Tego też celujemy, też bardzo fajny stronnik.
Zobaczymy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
To z boską tarczą takie fajne, nie fajne. Tego też byśmy mogli mieć. Więc na trójce są dość ciekawe stronniki. Ale myślę, że i tak będziemy czekać na piątkę, na szóstkę. Więc, więc musimy się uzbroić w cierpliwość i levelować karczmę. <laughs>
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
I oczywiście nic dla nas. Natchnienie, otrzymuję złotą monetę. To... to, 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 to. Na trójce już mamy fajnych stronników, więc myślę, że możemy sobie tak, kupić sobie rzeczywiście tego stronnika. On dostanie kapelusz. Kupić sobie tego stronnika, żeby boostować sobie trochę ekonomię. Zawsze będzie coś. Dobra, i sobie to kupimy. Z kim ja walczyłem? Walczyłem z tym fioletowym, on był pod mechy. Teraz walczymy pod żywiołaki. No nic nas tutaj nie, nie cieszy. Ten pan gra pod kolce zwierzę i ten. Hmm. Możemy poczekać sobie, może trafimy na osobę, która będzie miała jakieś kolce zwierzę.
Ehm, a teraz bym liczył po prostu, że... Że co, że wyfarmimy sobie jakąś monetkę tutaj. Będzie jedna dodatkowa, dodatkowa monetka, w kolejnej rundzie mamy teoretycznie osiem golda. Będzie sześć nas kosztował update, więc jakbyśmy mieli monetkę, to możemy zrobić upgrade karczmy i kupić jednego stronnika, co już jest ciekawym rozwiązaniem. Jeżeli dostaniemy fajnego stronnika, bo jeżeli dostaniemy gówno, no to... No to nic, nic nie zrobimy po prostu. <laughs>
Najlepsi stronnicy przychodzą tylko do mnie. W końcu takiego wyboru słonych przekąsek nie ma nikt.
No ale nie ma co gdybać, zobaczymy sobie. Dobra, jedna monetka. No jak liczyłem, że może nam przeżyje do końca, żeby jeszcze raz zaatakował, ale jednak nie, nie ma, nie ma. Oj. Ale tak by było, tak byśmy przegrali tym jednym stronnikiem, więc nie jest źle.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
I dobra, co my tu mamy do kupienia? I oczywiście nie mamy żadnego stronnika, który by mnie interesował. Co jest przykre, no to jest przykre, proszę Państwa. No więc tak zrobimy level.
Świetnie. Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Odświeżymy sobie. O, teraz tych stronników dostajemy oczywiście, nie? Wcześniej to w takich tych odrodzeń, jak grałem sobie nieumarłymi, to, to nie było, nie było. Okej, tego bym sobie kupił, tak szczerze, więc myślę, że sprzedamy sobie tego stronnika i zobaczymy jak... Tak, będę miał, chociaż... A, użyjmy zaklęcia, na razie go zostawmy.
Załatwię całą armię.
Zrobimy sobie tak, zagramy sobie monetkę. Sprzedamy tego i czy kapelusz mi pójdzie? Tak, kapelusz skoczył i teraz... Okej, czy on też będzie dostawał chyba zawsze ten kapelusz. Tak mi się wydaje. Dobra. Otrzymasz krwawy klejnot, gdy przyjazny stronnik straci boską tarczę. O, czy on nie musi być na początku? Dobra. Więc tu już mamy jakieś tam farmienie tych krwawych klejnotów, powiedzmy. Choć farmieniem <laughs> tego bym tak nie nazwał. Aż bardzo. A na czwartym poziomie co my tu możemy dostać? Tutaj będziemy mieć jakieś e, karty do farmienia. E, to jest fajna karta na pewno. To takie. Eh. I to jest fajna karta też.
Świetnie sobie radzisz.
Więc na czwórce też mamy tutaj ciekawe propozycje. Goldzik farmiony. No niestety nie było opcji, żeby jeszcze jednego wyfarmić, jeszcze jednej monetki. Ale trudno.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
No i jak na złość, no nic nie dostajemy, no nic. Ni hu hu.
Yy... Ale levela karczmy bym na razie nie robił. Jednak bym się skupił tutaj na ogarnięciu sobie trochę stołu. Otrzymujesz już losowego stronnika z natchnieniem. No. Zagraj dwa krwawe stronnika, ukradnij sąsiadom wszystkie krwawe klejnoty. No to możemy sobie też zagrać.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
To możemy sobie kupić. Bo jak tak patrzę, jak mi stronnicy przychodzą, to to nie będę komentował. I ten goldzik to jest fajne. Tylko żeby mieć goldzik i mieć stronnika, musiałbym sprzedać aż no, dwóch stronników. Tego też bym mógł sprzedać teoretycznie, więc możemy sobie tego kupić.
Ja tu chilluję.
Tu nam się zboostują te. I go sprzedamy. Ten się zboostuje, zagramy sobie monetkę. Sprzedamy tego. Kupimy sobie to. Zagramy sobie golda. Yy, zagramy sobie jeszcze tak. O, idealnie. Wrócił nam z powrotem. O! Tego nie zobaczyłem. No, nie zobaczyłem go na początku. <laughs> Zagraj tak, to tego stronnika też chcę, chcę go boostować, więc dobrze go zacząłem na koniec, ale może bym nie sprzedawał tych kart tak wtedy.
Jeszcze możesz to odkręcić.
Może bym to trochę inaczej rozwiązał. No kto wie. W każdym razie monetkę udało się zdobyć. Obrażenia nam wpakuje. To nie fajnie.
Witaj ponownie.
Ok, mamy to zaklęcie, też jest spoko.
Jak ci się wiedzie?
I tak, tutaj mamy zagraj krwawy klejnot na wszystkich pozostałych stronników. I to oczywiście chcemy. To jak najbardziej chcemy. To też będę chciał. Hmm. No i oczywiście no. Możemy zagrać, tak? Jeszcze sobie to kupimy i odświeżymy. Licząc, że tu będzie jakiś dla nas stronnik, ale nie ma. A jak nie ma, no to trudno. Tu sobie zagramy tak. Nie wiem, czemu dwa razy się aktywowało, ale trudno. Znaczy dla nas fajnie. Eee, I na pewno sobie zboostujemy tą kartę trochę. Mm. I co? No i chyba tyle na razie. To na pewno bym na razie nie atakował, zostawił sobie na później. No nie ma co sprzedawać, no bo i tak nic nie kupię zbytnio. A szkoda, szkoda tracić jakby takie obrażenia tutaj. On też jest pod kolcozwierzę. Więc zobaczymy, może nie będzie miał lepsze jakoś dużo talii ode mnie. <laughs> Tutaj krwawy klejnot. No wszyscy dostaną plus jeden, plus dwa po prostu. I będą się już boostować, więc o tyle spoko. Muszę wydaje się, że miał dziesięć ataku. E, ale czy nam to jakoś dużo da? No teraz nie, bo mamy słabych, słabych stronników jeszcze.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
<laughs> Tych innych, żeby nam to jakoś dużo dawało, ale no nie powiem, ten gość ma jeszcze gorszych ode mnie. A jest wyżej. Musiał jakoś wyjątkowo dobrze trafiać, albo ja wyjątkowo źle. <laughs>
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Hmm. Za każdy zaraz krwawy klejnot tego stronnika zagraj krwawy też na innego przyjaznego stronnika. To by się mogło z tym dobrze kombić, bo ogólnie tylko na tego stronnika bym nie chciał jakoś zagrywać tych kart, więc zobaczymy, jak to pójdzie. No i walczymy z pierwszym typkiem. Ja bym chyba poszedł level na przyszłość, żeby już się wzmocnić. Tak wam powiem. Eee, mam miejsce w ręce, więc tego sobie sprzedam. Dostaniemy teraz oczywiście kryształki. Tu sobie tego wystawimy.
Kryształy do mnie przemawiają.
Mogę sobie odświeżyć. I to też są fajne karty. Dobra, spróbujmy sobie wykraść. I fajnie. I tego możemy sprzedać. I tego sobie kupić.
Runy szepczą o twojej zgubie.
I tego też bym chętnie sobie złapał, więc sobie wydamy tutaj hajsik. Kupimy. Myślę, że tego się już pozbędziemy.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Kupimy sobie tego. Oczywiście tu sobie pozmacniamy tych stronników. Użyjemy sobie monetki. Kupimy sobie tego. Wzmocnimy naszych. Eee, I myślę, że to sobie wzmocnimy tutaj całą talię. Trochę. Na takiej zasadzie, o. I zobaczymy, co z tego wyjdzie teraz. To bym sobie zamienił. Tak bym sobie zamienił, zobaczymy. O.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Dzięki temu, jak ten zaatakuje, to wszyscy zostaną zboostowani, ale ten jeszcze będzie boostował innych. Okej, dobrze, że tamten przynajmniej zginął. Zginęła nam najmniej potrzebna osoba. Kurczę. <laughs> Akurat tego chciałem, żeby przeżył jeszcze, żeby tutaj zaatakował obrażenia jakieś. No i dobrze. Kurde. Ciężko to widzę, jak gość z takimi żywiołakami nas po prostu rozwala. Hmm. Smutno, smutno mi.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
No nie, nie mów tak.
Eee... Mógłbym tego kupić, żeby sobie zboostować, ale nie. Dwa krwawe klejnoty. Czy ja chcę? Możemy w sumie. To się wszystko... A gdzie miałem tego od Golda? Stronnika ten. Za każdym na wszystkie. Okej. Czyli co? No tak, tego mogę sprzedać. Tego bym wystawił.
Ja się tu smażę.
Ja go mogę sprzedać. Odświeżymy sobie. W sumie od razu sobie zrobimy to.
Mam dla ciebie idealną czopkę!
Odkryjemy sobie. O, zajebiste. I to też mi się podoba.
Perfekcyjnie wypolerowane.
Tylko jaki jest problem? Taki, że on umrze nam, zanim cokolwiek zrobimy. Oczywiście tego kupimy. Bo no jego też pasuje wzmocnić. Jego też pasuje wzmocnić. No zobaczymy. Przyda mi się zaklęcie z prowokacją, żeby ta trójka tutaj na pewno przeżywała. Z kim ja walczę? Żywiołaki. No jak tam pierdyknie znowu jakiś żywiołak, tak że mi wszystkie tu zdejmie, to się wkurzę naprawdę. Nie mam co sprzedać, może go kupić nawet, więc nie lokuję tego. Może to pasowało na odwrót zrobić, żeby on się na pewno stakował.
Powodzenia w walce!
No nie wiem. Nie mam pomysłu. No, no i tacy ludzie mają drugie miejsce? Przepraszam was. <laughs> Ale bym się zdenerwował, jakby on zginął. <laughs> Dawaj, dawaj, atakuj tym. Atakuj, atakuj. Potrzebuję mieć te. Zajebiście. Mam dwa przynajmniej.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
<laughs> Z kim będę walczył teraz? Mechy. Czy ja chcę pancerz? Trzy golda na pancerz. No jest szansa, że więcej przeżyję. Kupmy. Nauczony na błędach wiem, że drugi pancerz nam się nie przyda. <laughs> Hmm, Ceglejczyk stałe. Okej, to też jest fajne. Tylko co, no kurde.
Wydawaj pieniądze z głową, ale wiesz, wydawaj.
Hmm. No, możemy go kupić.
Okej, no i to też jest fajny stronnik. <laughs> Wiecie co, chyba sprzedam tego rzeczywiście.
Jesteś od stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Kupimy sobie na razie tego.
Czemu ziemia tak szybko się zbliża?
Liczę, że to mi coś da. <laughs> Że to jakoś wyjdzie w miarę. Też nie wiem, czy tego nie sprzedać, nie wystawić tego w sumie.
Świetnie sobie radzisz.
Czy więcej krwawych klejnotów, halo. Mm. No nie fajnie, nie fajnie, bo nam się nie zboostowały. Powinienem inaczej wystawić jednak. Może on powinien pierwszy atakować. Nie boostować ich stronników, po co ich boostuję w ogóle. Dobrze, atakuj, zbieraj nam krwawe klejnoty. No bywa. I odpadamy. Oż cholera jasna. <laughs> Przepraszam was, ale no nie, no to kurna. Ajajaj. Ech, no nic no. Dość, że się odcinki nagrały, to jeszcze teraz się nie udało wykorzystać tutaj potencjału. Dobra, to będzie wszystko w tym odcinku. Zapraszam was do komentowania, subowania, lajkowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.